O, siema, to ja, jak zawsze. Dobrze, więc zaczynamy, kontynuujemy tę grę. Widzicie, że jesteśmy w zatoce, mamy 42% gry. Więc dobrze. Tak, informacja i zaczynamy. Odblokowałem kanał oczywiście już. Wszystko jest ok. Już nie mam żadnych ograniczeń, że muszę ileś tam czasu nagrywać. Może byśmy sobie teraz to zabójstwo zrobili. Chociaż, kurde. Aha, bym musiał tędy iść. Aha, dobrze. A więc tak to zrobimy. Czyli pójdziemy chyba jednak... Aha, dobra. Będziemy... Na razie misję główną zrobimy. Coś mnie kusiło to zabójstwo, ale jednak sobie to dziś odpuści... Albo nie. Czekajcie. Albo sobie zrobię jednak to zabójstwo. Wiecie? Bo jednak ja najbardziej się tu staram, żeby przyciągnąć wam bardziej tą serię, a nie żeby ją jak najbardziej skracać, tylko oczywiście ten. I ja oczywiście zapomniałam tutaj podziękować za subskrypcję. Tutaj Dynio Gamer nam się zainteresował naszym kanałem, więc bardzo mu dziękuję. Strony, bo to bardzo ważne, że mi dał subskrypcję, bo jednak to jednak bardzo... Co ja miałam mówić? Zapomniałam, przepraszam, ale jak zawsze ja zapomniałam. To bardziej tak bardziej wiecie. Dobrze, nieważne. A więc dobrze, czyli musimy kogoś tam zabijać, czy coś tam. Aha, dobrze. Ale ja jednak sobie przyłączę na moje ulubione bronie, bo jednak jest tak lepiej. Ja tak wolę. A to będzie szybka raczej naparzanka, więc czekajcie. Czekajcie, jednak sobie coś zrobię. Bo o tutaj i sobie coś kupię. Bo jednak to może być potrzebne, żeby tu nie paść. Kamizelkę kuloodporną. Dobra, to będzie na tyle z tego kupowania i dobra, możemy iść. Tutaj gdzieś będziemy musieli kogoś zabić. Aha, aż musimy płynąć. Nie wiem, czy to będzie ta łódka, znaczy nie łódka, tylko skuterek. A Jezu, nie ma. Czekajcie, chyba po drugiej stronie były te skuterki, więc za chwilę tam dojdziemy i sobie je weźmiemy. Dobra, okej. Już to też trochę późno nagrywam. To jest w tej chwili chyba 22, więc mi się chce trochę spać, ale no.
Jednak nagram to, bo nie chcę mieć jutro tych żadnych zaległości, bo obiecałam, to nagram to na pewno. O Boże, nie mówcie mi, że tak się stanie, nie. Nie no, nie, jednak nie, dobra, jest okej. Myślałam, że będę musiał przez ten most i tam masz, ale nie, bo faktycznie, bo strzałka jednak się pokazywała tam, okej, jest, dobra. Myślałam, że to takie musiał rzeczy wykonywać, ale okej. Dobra, teraz będzie niezła strzelanina. Dobrze, więc zaczynamy. Więc tu widzicie, że jest ich kilku. Kurde, strzelaj, strzelaj, strzelaj. O, dobra, jeszcze amunicję sobie pozbieramy i... Ale gwiazdka to nam jest chyba... Widzicie, mnóstwo broni, dodamy sobie mnóstwo broni, a widzicie, nam w ogóle nie spadło. Są same plusy. Znaczy życie. Życie nam trochę spadło, tylko... Znaczy nie życie, tylko... Kamizelka. Dobrze, a więc okej. Więc dzisiaj to chyba takie poboczne rzeczy będziemy robić. Ja bym jeszcze taką rozróbę pełną chcę zrobić, bo jednak to też może was tutaj zachęcić do subowania mnie. Taką rozróbę, taką porządną. Na 5, no nie wiem ile to jest gwiazdek tak dokładnie, bo nigdy tego chyba nie sprawdzałem. Ale chyba ten. Więc dzisiaj się skupimy na tych zabójstwach. Bo jednak tak lepiej będzie, według mnie. Bo potem dopiero przeniesiemy się, tutaj wszystkie misje wykonamy i dopiero potem przeniesiemy się do następnej lokacji. Bo jednak tak będzie lepiej. I nic przecież nie stracicie, bo jednak te misje są zróżnicowane, nie ma tak, że jedna jest, wszystkie są takie same. Jednak tak nic nie stracicie z rozgrywki. Okej, dobra. Tutaj też specjalnie dla was pełną wersję ściągnąłem, znaczy polską wersję ściągnąłem. No bo żeby wam się ładnie czytało. Bo fabuła może nie jest taka świetna, ale nie jest też taka zła. Dobrze. Eliminacja już druga. A więc zaczynamy. Ja chyba będę musiał chwilowo zatrzymać nagranie. Chociaż nie wiem.
Aha, na pewno trzeba będzie ten płynąć, więc ja sobie od razu łódkę wezmę. Czy nie łódkę, jeśli cały czas coś to myli, tylko to jest skuter wodny. Wiecie, w androidowej wersji były chyba już też motorówki, co mi się tak myli trochę. Więc na pewno w androidową wersję to zagramy, tylko będę miał tablet, więc bo na moim telefonie to raczej nie zagramy sobie. Bo... Znaczy zagramy, zagramy, tylko ja chcę nagrywać screencastem. Do tego jest chyba wymagany root, więc... Ale root mam na telefonie, żeby nie było, że nie umiem coś zrobić czy coś tam, tylko po prostu mam za mało ramu na nim. A więc okej, on ucieka. Dobrze. Spokojnie, musimy go tylko zabić. Dobrze. Tyle? Nie, jeszcze nie, co wy? Nie no, czego? Zacięło mi się, nie! Co się stało? O, dobrze. Kurde, nie, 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 bo za chwilę tu padnę jeszcze. Dobrze. Tu jest ta... Kurde, co on robi? Buguje mi się, przepraszam was bardzo, ale mi się tu buguje wszystko. Klawisze mi się bugują. Przepraszam. Jak mi się buguje? Ejejej. Gdzie on jest? Aha, tutaj, dobra jest. Dobra. Udało się. Jeszcze jest eliminacja, jak tu widzę. Dobra, więc jednak ją zrobiłem i właśnie widzieliście chyba strzał z bazuki. On mi się bugł i mi się chyba broń zmieniła. Ale chyba żeście widzieli ten strzał z bazuki, to przynajmniej to żeście widzieli. A więc okej, tylko ja sobie tu znajdę następną. To jednak jest naprawdę fajnie jednak to zrobić najpierw niż potem jeszcze, bo bym potem jeszcze musiał odcinki tak jakby bonusowe robić. A i tak na to by specjalnie wyszło, bo bym skończył fabułę, a jeszcze by nie były te eliminacje zaliczone i to by było trochę dziwne. Bo tak naprawdę to jest... On nie jest gangsterem tak jakby, tak naprawdę. Znaczy, może i jest, ale on nie jest takim gangsterem z krwi i kości, bo on raczej tylko szuka brata, więc to nie jest takie gangsterka pełną gębą. Ja to tak nazwę. A więc okej, ta misja jeszcze i by było chyba na koniec. Więc...
Dobra, więc jeszcze jednego gangstera musimy zabić. No, niestety te misje są takie powtarzane jakby. Ale mam nadzieję, że to wam nie przeszkodzi w oglądaniu, bo naprawdę i tak świetnie się chyba to ogląda, bo trochę akcji w tym odcinku nie zaszkodzi. Wreszcie coś się będzie działo. A wam to chyba nie przeszkadza, nie? To niektórzy to tak... To taki mówię wam, to taki let's play i walkthrough. A więc okej. Dobra, dobrze. O, nie, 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 nie. Bo się za chwilę zginę. Udało się, udało się. Dobra, udało się. Wiecie co? I chyba żeśmy wykonali wszystkie te eliminacje. A więc dobrze, więc chyba to będzie na tyle w tym odcinku i widzicie? Od razu. To będzie chyba na tyle w tym odcinku, bo wiecie, bo to był taki odcinek poświęcony chyba na te... Albo czekajcie, ja wam jeszcze przedstawię cukiernię. Tu możemy różne rzeczy sprzedawać. A jak to... Czekajcie, jak to sprzedawać? A nie wiem, nie wiem. Stan. Ty, aha. Musi pisać ty i... Aha, wiem, o co chodzi. 152 dolary żeśmy zarobili. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Cześć. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie.